Nazywam się Jadwiga Niedźwiedzka, mieszkam w Kadzidle. Pochodzę z rodziny Staśkiewiczów i tam twórczość ludowa była od zawsze, także od dzieciństwa miałam kontakt z twórczością ludową, no i między innymi z wycinanką. Wycinała moja mama, moje babcie, ciocie, także od dzieciństwa miałam kontakt. Jeżeli chodzi o wycinanki, to tutaj mamy różnego rodzaju wycinanki i można by je podzielić na leluje w kształcie prostokąta, gwiazdy w kształcie koła, były jeszcze wycinanki naklejane, tutaj kogut, ptak, drzewko życia. To są takie tradycyjne formy. Były wykorzystywane do ozdoby pomieszczeń, do ozdoby chaty, w której się mieszkało. Bardziej taka współczesna forma to jest wycinanka na przykład serduszko, na przykład z okazji Wielkanocy wycina się jajeczko. I to są już takie bardziej współczesne formy. Pokażę Państwu, jak wykonać takie serduszko. Żeby wykonać takie serduszko, bierzemy kartkę kolorowego papieru w kształcie prostokąta i składam kartkę na pół i symetrycznie wycinam sobie takie serduszko. Mam kształt serca. O. I teraz to serduszko spróbuję zrobić ozdóbki, czyli wykonam różnego typu ozdoby. I na przykład tutaj dookoła jakieś takie, wycinając muszę wymyślać jakieś różnego typu ozdóbki. Są to listki, jakieś kreseczki, kogutki, bardzo często właśnie w kurpiowskich wycinankach występują kogutki. Oczywiście Różne ozdóbki, które w danym momencie, w momencie wycinania, przychodzą mi do głowy. Bardzo często mam jakiś ogólny zarys, wiem, że wycinam serduszko, ale nie mam jakiejś koncepcji konkretnej, co będzie w środku. Bardzo często w trakcie wycinania zmieniam. Zaplanuję coś tam, w trakcie wyjdzie co innego, coś innego zmienię i w ten sposób powstaje za każdym razem inna wycinanka. To znaczy ma się jakieś wzorce, bo wiadomo, żeby cokolwiek zrobić, to trzeba mieć przykład, jakiś wzorzec, więc korzystam z innych wycinanek, obserwując inne. Tak jak już powiedziałam wcześniej, moje otoczenie składało się z osób, które wycinały. Każda osoba ma swój styl, więc podglądając, człowiek coś tam zapamięta i wykorzysta. Nie chodzi o to, żeby to skopiować, ale chodzi o to, żeby niektóre elementy wykorzystać do swojej twórczości. Jeżeli chodzi o sprzedaż w tej chwili, to jest bardzo minimalna. Jest niewiele osób, które kupują, żeby wykorzystać do wystroju własnego wnętrza domu. No, czasami do muzeum są kupowane różnego typu wycinanki. Niektóre osoby kupują na prezenty, ale to są naprawdę niewielkie ilości. Także w zasadzie jeżeli już wycinam na konkretne zamówienie, to wtedy wiem, jaka wielkość, jaki kolor i wtedy się wykonuje pod konkretną potrzebę. W nawiązaniu do COVID-a, który obecnie mamy tutaj u nas, powstała taka myśl, żeby jakoś uwiecznić go w wycinance. Ponieważ był w Poraju konkurs, więc miałam jakąś taką mobilizację do wykonania wycinanki i właśnie wykorzystałam symbol COVID-a, czyli koło i dookoła ta korona, która symboluje COVID-19, wykorzystałam w wycinance. O, dostałam wyróżnienie, także cieszę się bardzo. W ogóle twórczość ludowa, a między innymi właśnie wycinanki, działają na mnie uspokajająco. Jeżeli Ja biorę nożyce, zaczynam wycinać, to ja się uspokajam. I najlepiej jak jestem sama, nie ma nikogo, więc spokojnie mogę sobie wykonywać te czynności. Jest to dla mnie relaks. Jeżeli chodzi o wycinankę, każdy może, uważam, ją wykonać. Może być lepiej, gorzej, ale wykonać wykona. Ale żeby to zacząć robić, to trzeba mieć własną motywację. Osoba, która chce wycinać, chce się nauczyć, musi mieć w sobie motywację, żeby się tego nauczyć. No i troszeczkę zdolności, bo trzeba też mieć zdolności manualne, żeby cokolwiek tutaj zrobić. Także uważam, że każda osoba może się nauczyć, może wyciąć. Wystarczy, żeby chciała to robić. Sprzęt do wykonywania wycinanek niewiele potrzeba. Wystarczą nożyce. Ja mam akurat takie, ponieważ korzystam tradycyjnie, ale jeżeli ktoś nie ma takich nożyc, może wykorzystać normalne nożyczki, które są ogólnie dostępne. Potrzebny jest papier kolorowy. Na początek może być biały papier. Dawniej z białego tylko wykonywano wycinanki. No i chętnie udzielę instrukcji i myślę, że ta osoba będzie wykonywać.